Hej, hej, witam was w kolejnym odcinku Hearthstone'a. Przed nami wyzwania klasowe. Ostatnie wyzwanie klasowe w zasadzie dla Paladyna. Zobaczymy, co takiego się tutaj nam e, wydarzy.
Uther kontra system obronny Omnotron.
Wykryto intruzję.
Będę walczyć z honorem.
Okej, dobra. No trochę jesteś za duży. I tak w ogóle nie mam kart na pierwsze kolejki. Może być ciężko. Trzeba było wymienić w ogóle w cholerę wszystko, ale
Inicjowanie podstawowej matrycy obronnej.
kto tam wie, co tu nowego się wylosuje.
Czekam na rozkazy.
Jednostka Arkanotron aktywna.
Na zakończenie.
Przekierowywanie nadwyżek energii.
Zasilanie włączone!
Mhm.
Portale dostępne!
Tak sobie to wymyśliłeś.
Za sprawiedliwość.
Mhm. Dobra, pozbędziemy się tego gnoja.
Zbliż się. Posłuchaj.
Mhm. Dobra, znowu musimy się tego badziewiaka pozbyć.
Za sprawiedliwość.
No dobra. Załóżmy, że on go nie zabije. Tak jest. Nie zabił go. Daj stronnikowi plus trzy do ataku. A no dobra, pozbędźmy się tego badziewiaka.
Za sprawiedliwość.
Pozbądźmy się i tego badziewiaka. I wystawmy sobie takiego.
Jednostka Toksytron aktywna.
Coś ty tam wymyślił? Dobra. Też nie możesz za dużo postać, ee, więc e, mamy taki pomysł, żeby cię uśmiercić.
Jednostka Elektron aktywna.
Żebyś nie miał za łatwo. Dobra, co ty? Wszystkie zaklęcia trzy mniej. Super.
Ciebie też trzeba... Aha, moje też. Mhm. Mhm. Ale ja tam się boję jego zaklęć, więc...
To tylko ja i pan Konsa.
Tylko powiadasz. Skoro mamy dwie konsekracje, to zróbmy sobie pożytek z jednej.
Osłony w górę, alarm czerwony.
Jednostka magmatron aktywna.
Karcioszki nam się kończą. Za każdym, gdy gracz zagra kartę, co, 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 co? Zadam mu dwa punkty obrażeń. Taki patent. Takie buty. To wyleczmy się i dostaniemy dwa w pysk, tak? Daj boską tarczę, lazurowy smokowiec, coś tam, coś tam, tak? trzy, pięć, siedem. No dobra, jesteśmy w stanie go killim. A przyjmiemy jeszcze dwa na klatę, a co?
Broń w gotowości.
Gotowe.
Jednostka obronna gotowa.
Dobra, coś ty teraz wymyślił? Dobra. Znowu toksytron. Ileż ty tych mechów masz? Cieciu jeden. Trzeba by ich trochę poczyścić. Tego na pewno trzeba szczyścić. Dobra, wyczyśćmy stół.
Broń w gotowości. Osłony zawodzą.
Zrobimy na krzyż. Wystawimy tak. I zobaczymy. O!
Trzeba gdzieś pomajstrować?
To wymyślił. Co? Aha, dobra. To jemu też po dwa zadaję. Okej. Daj stronnikowi plus cztery, plus cztery. To tak zróbmy.
Pozbądźmy się tego pedała. E, dwa mniej, a zostanie mi jeden many. Czyli nam to i tak nic nie da. To wystawmy sobie tego smoczka i lejmy w pysk.
Broń w gotowości.
O, można było sobie dobrać kartę jeszcze w tej kolejce, ale dobra.
Magmatron aktywny.
Miał być krótki filmik, a tutaj się robi jakaś masakra. Nie bardzo mamy jak się pozbyć tego śmiecia. I to jest problem.
Broń w gotowości.
Tego się pozbędziemy, żeby tutaj nie kwitł. Damy smoczkowi takie coś. Nic już nie wystawiamy. I będziemy liczyć, że się go pozbędziemy.
Czekam na rozkazy.
Szybciej niż on nas.
Toksytron aktywny.
Mogę naprawić wszystko. Zaczynam wzmocnifikację.
Mhm. Tak to wygląda sprawa. cztery, sześć, siedem. A kurde. <clears throat> To jest niedobre. Ten toksykro-, toksytron. Więc cały nasz misterny plan yy, idzie w piździec.
Hibernacja systemu.
Do walki!
Broń
Ale musimy się pozbyć tego gada,
zawodzą.
bo nie mamy wyjścia innego.
Za
Pozbądźmy się tego Jasia małego mechanowzmacniacza.
Gotowy.
Okej. <clears throat> Okay. Chromagus dostał.
To tylko ja i pan Kontakt.
Dobra, to mi się podoba. To mi się bardzo podoba.
No dobra, to papa. Długo to trwało. I chłopak kombinował jak tylko mógł, ale, ale jest. Dobierz dwie karty, ok. Także temat wyzwań klasowych również mamy już zakończony. Zostały jeszcze e, heroiki i to będzie koniec Czarnej Góry. Za, e, za ten odcinek już Wam dziękuję i wypatrujcie heroików. Dzięki serdeczne, hej pa!